Ogłoszony we wrześniu rozejm jest fikcją, ale mimo wojny i związanego z nią ryzyka specjalna grupa ekshumacyjna prowadzi w rejonie Doniecka poszukiwania ciał poległych ukraińskich żołnierzy.
Да, добрый день. Томаш Секельский. Ярослав, очень приятно.
Nazwano ją Czarny Tulipan. Dlaczego wasza ekipa nazywa się Czarny Tulipan?
Черный тюльпан – это старая из афганской еще войны, когда Советский Союз был в Афганистане.
To nawiązanie do wojny afgańskiej.
Тогда был авиатранспорт, который возил тела двухсотых, называется.
Do czasów, gdy w Afganistanie była armia radziecka. Mieli tam specjalny samolot do transportowania ciał tych, którzy polegli.
Почему двухсотые? Ну, был такой э, номер приказа, э, порядок пересечения, вернее, порядок оформления тел погибших солдат. И солдаты прозвали самолет, который возил тела, как раз «Черный тюльпан».
Żołnierze nazwali ten samolot Czarny Tulipan. Stąd wzięliśmy naszą nazwę.
Ну, и именно оттуда.
Z ekipą Jarosława Żyłkina jedziemy w kierunku ukraińsko-rosyjskiej granicy, w miejsce, gdzie latem trwały ciężkie walki. Mijamy Szachtarsk, Torez i Sniżne. Do granicy zostało kilka kilometrów. Na terenach objętych konfliktem taki widok jak ten nikogo już nie dziwi. Na polach można zobaczyć tu mnóstwo porzuconego i zniszczonego sprzętu wojskowego. Zazwyczaj w okolicy znajdują się też zwłoki żołnierzy, którzy zginęli w boju. Mamy sprawdzić informacje o dwóch ciałach, które podobno znaleziono na polu w okolicy wsi Dmitriwka. Trzeba poruszać się ostrożnie, uważać na miny i niewybuchy.
Każdy się boi w takiej sytuacji. To normalne. Jeśli byłoby inaczej, to znaczy, że ma się coś z głową.
Zdarzało się, że ktoś do was strzelał?
Не, на нас нет, но поверх голов стреляли предупредительные.
Do nas bezpośrednio nie, ale nad naszymi głowami tak. To były takie strzały ostrzegawcze.
Grupa Czarny Tulipan przemieszcza się po terenie konfliktu za zgodą separatystów i w ich uzbrojonej asyście, której filmować nie możemy. Tylko pod takim warunkiem pozwolono nam towarzyszyć ekipie Żyłkina.
Czy to dowódca czołgu?
Да, это, скорее всего, командир танка, и, возможно, он, мы знаем даже его фамилию, потому что здесь где-то ездит мать его.
Tak, to był dowódca czołgu. Nawet znamy jego nazwisko. Gdzieś tutaj jeździ jego matka.
Мать здесь приезжала, искала, что э, его сын с товарищем
Matka przyjeżdżała i szukała go. Jej syn z kolegą ewakuowali się włazem z trafionego czołgu.
подбитого танка вышли через нижний люк, э, и товарищ выжил, но потом их ранил или как, то есть он, он выжил и потом через три месяца вернулся из плена, да, с плена, а вот э, его больше никто не видел.
Kolega, który został ranny, przeżył i po trzech miesiącach wrócił z niewoli. A jej syna więcej już nikt nie widział. To jest możliwe.
И вот это возможно, потому что танки стоят там, мы вчера, кстати, там нашли еще одно тело, и, возможно, это как раз вот это он.
Tam stoją czołgi i wczoraj było tam znalezione ciało. I to może być on. Tutaj walczyli, były czołgi.
Локально как раз здесь бой был, как раз здесь танки были.
Nie jesteśmy pewni, ale raczej tak.
Не утверждаю, но может быть это.
Dlaczego zajmujecie się poszukiwaniem ciał żołnierzy?
Поиском трупов солдат.
Ну, если не мы, то кто?
Jeśli nie my, to kto? W obecnej sytuacji wojsko nie może się tym zajmować.
Сейчас такая ситуация сложилась, что военные не могут этим заниматься. Мы занимаемся, до этого занимались поисковой деятельностью по Второй мировой войне на местах боев.
A my mamy doświadczenie w tej pracy. Wcześniej zajmowaliśmy się poszukiwaniem ludzkich szczątków z czasów drugiej wojny światowej.
Мы проводили раскопки с целью найти безымянные захоронения советских и немецких солдат.
Prowadziliśmy prace archeologiczne i odnajdywaliśmy radzieckich oraz niemieckich żołnierzy.
Для нас это нет разницы, чтобы установить имена, и солдат мог быть захоронен уже должным образом, с почестями или родственникам.
Wszystko po to, by spróbować zidentyfikować ich tożsamość i pochować ich godnie, z szacunkiem.
Наконец-то через семьдесят лет была сообщена весть о том, где погиб их родственник.
Zdarzało się, że po siedemdziesięciu latach mogliśmy poinformować rodzinę, gdzie zginął ich bliski.
Вот и все.
W dwa tysiące trzynastym roku Jarosław Żyłkin brał udział w badaniach masowych grobów Polaków zamordowanych na Wołyniu. Stoi na czele społecznej organizacji o nazwie Narodnaja Pamięć. On i jego współpracownicy pracują charytatywnie.
Но она не верит, что сын обращалась к
Ona nie wierzy, że jej syn nie żyje. Zwracała się do jasnowidza, który powiedział jej, że syn jest w niewoli.
Często są takie sytuacje?
Zdarzają się często.
К сожалению, вот денег сейчас осталось мало на следующую экспедицию.
Niestety zostało nam bardzo mało pieniędzy.
Ну, надеюсь, что еще как-нибудь там я приеду там в Киев, приеду, поговорю экс-военного, буду люди с людьми разговаривать, чтобы помогли с деньгами.
Może wystarczy na jeszcze jedną wyprawę. Mam nadzieję, że jak teraz pojadę do Kijowa na rozmowy, to przekonam ludzi, żeby jakoś pomogli.
Czy ukraińskie władze jakoś pomagają?
Nie.
Нет.
Czemu?
Ну как, ну как почему? Потому что это большая бюрократическая машина, которая э, мы дали инициативу, написали письма, обратились.
Czemu? Dlatego, że to wielki biurokratyczny mechanizm. Pisaliśmy listy, wiem, że była jakaś reakcja ze strony prezydenta.
Я знаю, есть реакция, было поручение президента на кабинет министров.
Sprawa trafiła na biurka ministrów, ale z tego co rozumiem, jeżeli dostaniemy jakąś finansową pomoc, to dopiero w połowie przyszłego roku.
Ну, мы прекрасно понимаем, если это что-то произойдет, это может быть в лучшем случае в середине Года. Вы сегодня видели, как мы собирали уже практически э, разобранные останки солдата.
Mogliście zobaczyć dzisiaj, jak zbieramy zwłoki żołnierzy.
Мы понимаем, что каждый день на счету, каждый день собаки растягивают чье-то тело.
Każdy dzień jest ważny. Psy rozszarpują porzucone ciała.
Понимаете, каждый день какой-то свидетель уже не смог вспомнить или, там, или рассказать, где там э, прикопан какая-то могила.
Zgłaszają się świadkowie, którzy za chwilę nie będą pamiętać, gdzie widzieli zwłoki i nie będą mogli nam wskazać tych miejsc.
Поэтому это очень важно, и мы не можем себе позволить остановиться и не работать.
Czas jest ważny, dlatego nie możemy przerwać naszych prac.
Ja nie понимаю, потому что эти, эти солдаты погибли за Украину.
Nie rozumiem tego, przecież ci żołnierze zginęli za Ukrainę.
To jest przykre, ale tak jest.
Это печально, но так.
Nikt z władz nam nie pomaga.
Почему никто не помогает, я не знаю.
Też tego nie rozumiem.
Pierwsze ciało zostaje odnalezione. Wszystko wskazuje na to, że to zwłoki czołgisty, który zginął tu w sierpniu. Ekipa ekshumacyjna przegląda dokładnie rzeczy poległego żołnierza, szukając jakichś dokumentów mogących potwierdzić jego tożsamość. W ukraińskiej armii brakuje nie tylko broni, ale nawet tak zwanych nieśmiertelników, które pomogłyby w identyfikacji.
Смерть танкиста страшна.
Śmierć czołgisty jest straszna.
Вот это все воочию мы сами в этом убеждаемся.
Zbieramy tych chłopców kawałek po kawałku.
Мы собираем этих ребят по кусочкам, мы ищем небольшие вещи, которые можно помогут идентифицировать их, назвать их фамилию, потому что, к сожалению, у нас пока что очень мало в армии жетонов, медальонов, которые могли бы
Szukamy rzeczy, które pomogą ich zidentyfikować. Niestety w naszej armii nie wszyscy żołnierze mają nieśmiertelniki.
Dlaczego?
Почему? Идентифицировать бойца. У меня это, наверное, проблема большая Министерства обороны, потому что год назад еще был издан указ, где полностью было расписано, как должен был выглядеть жетон, какая на нем информация, но его почему-то не ввели войска.
Najwyraźniej to duży problem dla Ministerstwa Obrony. W zeszłym roku wydano rozporządzenie, jak powinny wyglądać nieśmiertelniki, jakie powinny zawierać informacje. Ale z jakichś powodów nie wyposażono w nie armię. Tylko oficerowie je mają.
Он есть только у офицеров, да, но от прапорщика и ниже, и солдата рядового его нет.
Niżsi rangą już zdecydowanie rzadziej.
Вам часто надо сказать
Często informujecie rodzinę o odnalezieniu ich syna?
э, их сынами.
Мы хотели поначалу даже так делать, но потом поняли, что это неправильно, неверно, и мы не имеем на это права.
Na początku chcieliśmy tak robić, ale szybko zrozumieliśmy, że nie mamy do tego prawa.
Почему? Потому что наша задача собрать максимальное количество информации и вернуть тело, скажем так, экспертам передать.
Naszym obowiązkiem jest zebrać jak najwięcej informacji i przekazać ciało ekspertom od sekcji zwłok.
А уже именно идентификация вопрос и возврат, и достойное перезахоронение – это обязанность государства, потому что мы же не можем.
Ostateczna identyfikacja, zwrot ciała i pogrzeb to obowiązek państwa. To nie my jesteśmy od tego, żeby informować o zmarłym.
И мало того, что ну, неправильно, когда мы будем сообщать о судьбе близких.
Przecież możemy się pomylić. Na przykład dzisiaj znaleźliśmy dokumenty człowieka i może się okazać, że to nie jego, a jego kolegi, który żyje albo został porwany.
Мы принимаем информацию, но назад не отдаем. Почему? Потому что, а вдруг мы ошибаемся? Понимаете, вот мы нашли документ вот сегодня, да, человека, а вдруг это не его документ, вдруг это боевой его товарищ и так далее, а он живой или, может быть, в плену, понимаете? Мы не имеем права это создать.
Powtarzam, nie mamy prawa informować bliskich.
Должна быть судебно-медицинская экспертиза пройти, какая-то анализ Д Н К, совокупность факторов, а уж потом как бы выводы по поводу судьбы этого человека.
Pierwsze zwłoki trafiają do samochodu z przyklejonym czerwonym krzyżem i napisem Ładunek dwieście. W ten sposób oznaczano w Związku Radzieckim transport ze zwłokami żołnierzy. Chwila przerwy i ekipa Czarny Tulipan rusza na poszukiwanie kolejnego ciała. Po godzinie odnajdujemy szczątki drugiego czołgisty. Widok jest makabryczny.
Nie podpisana.
Не подписан. Размер головы маленький.
Rozmiar głowy był mały. Chyba był niski.
Какой-то был небольшого роста.
Zwłoki rozszarpały psy. Zostały tylko kości.
Я перчатки не хочу менять. Я понял. Вот таз, вон таз, вон
Żebro, żebro, żebro.
Это Майк. Вон хребет. Похоже, это его камуфляж.
Jeśli e, u was ночные кошмары о работе, о трупах,
Ma pan koszmary związane z pracą? Śnią się panu zwłoki?
Ну, кошмаров нет.
Koszmarów nie mam.
Вот когда мы меняемся группами, уже приезжаешь домой, да, где-то неделю еще лазишь по полям, в разбитой технике, по посадкам.
Ale kiedy kończy się moja zmiana i wracam do domu, to jeszcze przez tydzień mam przed oczami, jak chodzę po polu wśród zniszczonych czołgów i wozów pancernych. Takie poczucie, jakby się wciąż było tutaj, w rejonie konfliktu.
Какие-то такие ситуации, как будто ты находишься на войне. Это есть, да.
мечты о работе.
Czyli myśli pan o pracy?
Nie, staram się nie myśleć.
Нет, в том-то и дело, что я не думаю. Я стараюсь не думать. Потому что если будешь думать и прокручивать каждодневную ситуацию, вот что сегодня было, что мы поднимали, как это происходило, то это будет намного сильнее уже восприниматься позже, когда ты отойдешь от этой работы.
Dlatego, że jak się za dużo myśli i wspomina to, co było, co robiliśmy, to trudno jest wrócić do normalnego życia.
Вот. Как говорится, кошмары приходят не сразу, кошмары приходят потом.
Jak mówią, koszmary nie przechodzą od razu. Koszmary przychodzą później.
И чтобы немножко от них, как говорится, удаляться, как дурные мысли, да, когда ты много думаешь плохого, это плохое цепляется на тебя.
Dlatego lepiej o tym nie myśleć. Im więcej myślisz o złych rzeczach, tym bardziej to zostaje z tobą.
Так и здесь. Старайся уходить от плохого, от плохих мыслей.
Я думал, что у меня будут ночные кошмары, но почему-то нет.
Myślałem, że będę miał nocne koszmary, ale nie mam.
Ну, наверное, мы научились с этим справляться.
Może po prostu nauczyłem się radzić sobie z tym.
А вот то, что мне ночью снится, это кошмаром, если можно назвать, это бесконечная дорога.
A to, co mi się śni i co ktoś może nazwać koszmarem, to droga, którą idę i która się nie kończy.
Бесконечная дорога, я что-то ищу.
Idę i czegoś szukam.
Вот это вот мне, вот это мне снится очень часто.
Ten sen mam bardzo często.
Мы научились, понимаете, у меня схожие были впечатления, вот как вы мне сейчас описываете, были в начале то же самое.
Każdy z nas reaguje po swojemu. Każdy kolega może opowiedzieć swoją własną historię.
Наверное, каждый по-своему как-то реагировал. Вот ребят могут свои Каждую историю рассказать. Ну, каждый научился с этим справляться, вот уже какой-то блок выстроился, да, потому что ни одна психика нормальная не может выдержать, если ты сильно сопереживаешь э, увиденное.
Każdy jakoś sobie z tym radzi. Potrafi blokować emocje, bo nie da się wytrzymać psychicznie, jeżeli za bardzo przeżywasz to, co widzisz. Trzeba zablokować emocje, żeby móc spokojnie działać.
И поэтому как-то вот, видимо, заблокировались, то есть уже спокойно.
Но, к сожалению, мы можем об этом только сопереживать, понимаете?
Możemy tylko współczuć rodzinom.
То есть мы находим тело, мы его передаем, но мы поисковики.
My znajdujemy ciała, oddajemy je. To nasz zawód.
И поисковик, он не может быть, это профессия, это, ну, состояние души.
В каком э, состоянии э, находятся э, тела?
W jakim stanie są ciała, które znajdujecie?
Разные, то есть у нас э, тела у нас, знаете, четыре классификации, то есть это мы такое сделали, это первые, которые были убиты и свежими были похоронены.
W różnym mamy cztery klasyfikacje zwłok. Pierwsza to szczątki tych, którzy po śmierci zostali szybko pochowani.
А, это одно состояние тела. Второе – это сгоревшие в бронетехнике.
Druga to zwłoki spalone w czołgach i pojazdach.
Третье – это которые поверховые долгое время пребывали а, на улице. И вот сегодня мы видели, да, вот как, который слишком долго лежал, собаки его растянули, и, к сожалению, осталось мало, ну, небольшими фрагментами останки.
Trzeci rodzaj to zwłoki, które bardzo długo leżały odkryte. Dzisiaj widzieliście, jak psy rozszarpały ciało, które leżało na polu. Zostały tylko niewielkie fragmenty i kości.
И третий тип, это четвертый тип, это вот фрагментированные останки, то есть фрагменты тел в случае, когда поражение было там рядом, то есть взрыв, и то есть очень мало остается что от тел.
Czwarty rodzaj to szczątki żołnierzy rozerwanych wybuchem. Wtedy zostaje najmniej.
Od września ludzie z Czarnego Tulipana odnaleźli ponad sto siedemdziesiąt ciał poległych ukraińskich żołnierzy.
Как вы думаете, есть или какая шанса на мир
Czy pana zdaniem jest jakaś szansa na pokój?
на Украине?
Я не знаю, мне трудно комментировать, но я очень надеюсь, что так будет.
Nie wiem, ciężko mi to komentować, ale mam nadzieję, że tak będzie.
Почему? Потому что война никому не нужна.
Wojna nikomu nie jest potrzebna.
Я вижу, что устали здесь, устали там, и я не вижу военного решения этого конфликта.
Widzę, że ludzie są zmęczeni i po jednej, i po drugiej stronie. Tego konfliktu nie rozwiąże się militarnie.
Потому что войной здесь ничего не
Walcząc, nic się nie zdziała.
Ему не дают возможности, чтобы этот мир пришел. Значит, кто-то еще заинтересован в этом конфликте.
Wciąż ktoś jest zainteresowany tym, by była wojna.
Вот и все. Пока что, к сожалению, правда такова, что пока рано об этом говорить.
I tyle. Taka jest prawda. Za wcześnie mówić o pokoju.
Opiekunowie grupy Żyłkina zaczynają się niecierpliwić. Zresztą i tak musimy wracać do Doniecka, by zdążyć przed godziną policyjną.